Kim jest Dziennikarz Obywatelski 2010 roku? Wybór kapituły został ujawniony w Warszawskim Centrum Nauki Kopernik podczas piątej jubileuszowej gali konkursu organizowanego przez serwis Wiadomości 24.pl.
Dawid Serafin.
Dawid został uhonorowany za relacje z powodzi w Krakowie, które miały ogromne czytelnictwo w serwisie Wiadomości 24.pl. Przygodę z pisaniem zaczynał 4 lata temu w rodzinnym Jaworznie, współtworząc z przyjaciółmi serwis jaworznianin.pl.
I tak to wszystko się zaczęło od tworzenia takiego miejskiego serwisu, bo nam się chciało, mieliśmy pasję, bo chcieliśmy coś zmienić w naszym mieście. I tak krok po kroku to pisanie jakby tak zaczęło wchodzić w krew.
Droga Dawida to przykład, jak zostaje się dziennikarzem obywatelskim zaangażowanym w życie lokalnej społeczności. Stefan Bratkowski, jeden z twórców systemu wydawniczego Opozycji Solidarnościowej, przewodniczący kapituły konkursu, nie ma wątpliwości, że takie zaangażowanie jest potrzebne.
Każdy inteligentny człowiek umiejący posługiwać się względnie sprawnie językiem polskim naprawdę może być dziennikarzem, pod warunkiem, że będzie miał coś do powiedzenia. Jesteście najlepszym dowodem, że to była prawda.
To słowa skierowane do wszystkich dziennikarzy obywatelskich oraz pozostałych laureatów w poszczególnych kategoriach.
Piąta edycja konkursu Dziennikarz Obywatelski Roku, roku 2010, a to ponad 32 tysiące oddanych głosów w 10 kategoriach, głosów oddanych przez internautów, a to ponad 1000 tekstów, które nadeszły na ten konkurs, tekstów świetnych, bo przekonaliśmy się o tym, jaka potęga drzemie w dziennikarzach obywatelskich w całym tym ruchu.
Oto ci, którzy tę potęgę tworzą.
Pierwsze miejsce. Zygmunt Meller. Prawa zwierząt w Polsce. Już nie wierzę.
Nie mogłem milczeć, po prostu musiałem jakoś dać upust swoim emocjom, chociażby właśnie pisząc. To jest podobnie, z dziennikarstwem jest podobnie jak z pisaniem wierszy. Wiersze też pisze się pod wpływem impulsu, refleksji. Tak samo powstają artykuły, spontanicznie, nie na zamówienie.
Mateusz Komorowski. Kobieta znaczy gorsza.
Dziennikarstwo obywatelskie jest dla mnie przejawem świadomego, aktywnego społeczeństwa, takiego, które w pełni nadąża bez zadyszki, prawda, za celami, które sobie wyznacza.
Taki właśnie jest dziennikarz obywatelski. Świat, który go otacza, nie pozwala mu być obojętnym.
On jest obywatelem cały czas i właściwie on powinien mieć pewną wrażliwość taką, że skórą chłonie to, co może być istotne dla społeczności i z tym się dzieli natychmiast. To znaczy spostrzeżeniami, informacjami, wątpliwościami, opiniami.
Pierwszą nagrodę w kategorii polityka Ireneusz Kwiatkowski zdobył analizą wad i zalet rządowych propozycji obniżenia podatków.
I piszę 10 do 12 artykułów. Interesuje mnie przede wszystkim publicystyka społeczno-polityczna. Głównie poświęcam się kwestiom związanym z systemem ochrony zdrowia, funkcjonowaniem ochrony zdrowia, naprawianiem tego systemu, finansowaniem.
Bartłomiej Kowalewski. Ratujmy Bartka.
Ratujmy stare drzewa, I stare aleje, bo to jest nasza historia.
Wciągnęło mnie to i piszę tu o przyrodzie, o ciekawych zdarzeniach i jakby stałem się bardziej takim kronikarzem, bardziej sprawozdawcą różnych zdarzeń.
Praktyka dziennikarska zdobyta dzięki obywatelskiemu zaangażowaniu może też być dobrą drogą do dziennikarstwa profesjonalnego.
Wiadomości 24, serwis dziennikarstwa obywatelskiego, to jest doskonała kuźnia dla kadr, dla wszystkich wydawnictw.
Taką drogę chciałby wybrać Kamil Kusier, laureat w kategorii sport.
Jak najlepiej wypaść, jak w coraz większym stopniu rozwijać swoje umiejętności. A co przyniesie przyszłość, to zobaczymy. Znaczy, na pewno chciałem spróbować w profesjonalnym dziennikarstwie, a czy wyjdzie, to zobaczymy w przyszłości.
Gala była też okazją do wspólnego świętowania jubileuszu ważnego dla całego ruchu dziennikarstwa obywatelskiego. Wiadomości 24.pl mają już 5 lat.
Coraz częściej pojawiają się tam opiniotwórcze teksty, opiniotwórcze tematy i myślę, że w ten sposób Grupa Wydawnicza Polska Presse głęboko sięga po rezerwuar szerokich możliwości internetu. Uczy się jednocześnie za sprawą tego serwisu, jak powiedziałem, poligonu doświadczalnego, tego, co w internecie działa bądź nie.